Niemiecki Instytut Spraw Międzynarodowych i Bezpieczeństwa szacuje, że do odpowiedniego zabezpieczenia Ukrainy potrzebne by było około stu pięćdziesięciu tysięcy żołnierzy. To znacznie więcej niż jakakolwiek z dotąd omawianych opcji. A jeśli przyszłe porozumienie pokojowe rzeczywiście wymagałoby tak szerokiej obecności wojskowej, Europa musiałaby przejść ogromną transformację militarną. W praktyce mogłoby to oznaczać początek budowy prawdziwego europejskiego komponentu wojskowego. A realizacja takiego przedsięwzięcia wymagałaby zaangażowania wszystkich głównych państw europejskich. Pomyślcie o tym. Po raz pierwszy w historii armie narodowe Europy musiałyby współpracować na skalę, jakiej jeszcze nigdy nie widzieliśmy. Taka siła, licząca dziesiątki, a może nawet setki tysięcy żołnierzy, wymagałaby ciągłych rotacji brygad, wspólnej logistyki i długofalowego planowania. Nie chodziłoby już o to, że każde państwo działa na własną rękę, a o rzeczywistą koordynację i współzależność. Ustandaryzowane wyposażenie stałoby się koniecznością, to popchnęłoby rządy w kierunku wspólnej bazy przemysłowo-obronnej. Zamiast każdy kraj osobno, państwa kupowałyby czołgi, drony, artylerię i inne systemy uzbrojenia razem.